Dzień dobry. Zapraszam do przygotowania racuchów drożdżowych. Wykonanie jest bardzo łatwe i proste. Trzeba tylko wiedzieć, jak postępować z drożdżami, a o tym za chwilę powiem. Do przygotowania racuchów drożdżowych potrzebne będą jajko, mąka, drożdże, mleko, aromat waniliowy, jabłko, cukier, olej do smażenia i sól. Przygotowujemy porcję z półtorej szklanki mąki. Robimy w niej zagłębienie. W zagłębienie wsypujemy trzy czwarte łyżeczki cukru. Musimy pamiętać o tym, że drożdże nie lubią zbyt dużej ilości cukru. Następnie do zagłębienia wkruszamy świeże drożdże, a na drożdże wlewamy trzy cztery łyżki ciepłego mleka. Mleko musi być ciepłe, a nawet letnie, ponieważ zbyt gorące mleko niszczy drożdże. Drożdże lekko wymieszać i odstawić na około pięć minut, aż się rozpuszczą. Jeżeli w pomieszczeniu jest ciepło, drożdże bardzo szybko się rozpuszczają. Następnie drożdże z mąką mieszamy. Dodajemy około jednej trzeciej szklanki ciepłego mleka. Do ciasta dodajemy jajko. Następnie dodajemy jedną trzecią łyżeczki soli. I tu musimy pamiętać o tym, że soli nigdy nie dodajemy bezpośrednio na drożdże. Ciasto dokładnie mieszamy. Do ciasta dodajemy jedną łyżkę cukru. Następnie do ciasta dodajemy około pół łyżeczki aromatu waniliowego i znów dolewamy około jednej trzeciej szklanki mleka, jeśli ciasto jest zbyt gęste. Ciasto dokładnie mieszamy. Łyżką wyrabiamy gładkie ciasto. Jeśli powstaną grudki, rozcieramy je łyżką. Obrane jabłko ścieramy na tarce.
Do ciasta drożdżowego dodajemy starte jabłko i dokładnie mieszamy. Ciasto odstawiamy do wyrośnięcia na około piętnaście dwadzieścia minut. Na patelnię wlewamy dwie trzy łyżki oleju i na rozgrzany olej wykładamy ciasto, formując placuszki. Racuchy smażymy na rozgrzanym oleju, ale na średniej mocy kuchenki. I uwaga! Przed każdym nałożeniem ciasta łyżkę moczymy w szklance z wodą, aby ciasto nie przywierało. Placki przewracamy, gdy od spodu będą rumiane. Gotowe racuchy posypujemy cukrem pudrem. Jeśli pomysł i przepis Wam się podobał, subskrybujcie i lajkujcie. Serdecznie dziękuję. Jeden racuch drożdżowy według mojego przepisu to około dziewięćdziesiąt siedem kalorii.